Ukochany serial komediowy dla nastolatków Saved by the Bell odcisnął trwałe piętno na popkulturze, wnosząc śmiech, życiowe lekcje i niezapomniane postacie na ekrany. Choć serial wciąż żyje w naszej pamięci, niektórzy z jego utalentowanych aktorów odeszli. Dziś poświęćmy chwilę, aby uczcić pamięć 25 aktorów Saved by the Bell, którzy odeszli, oddając hołd ich wkładowi w serial, który ukształtował całe pokolenie. Dustin Diamond jako Samuel Screech Powers. Dustin Diamond urodził się 7 stycznia 1977 roku i miał zaledwie 12 lat, gdy po raz pierwszy wcielił się w rolę Samuela Screecha Powersa w serialu Ocaleni dzwonkiem. Jako sympatyczny, nerdowaty, a zarazem dobroduszny pomocnik, Screech zapewniał niekończące się salwy śmiechu swoim niezdarnym urokiem i przezabawnymi wybrykami. Diamond grał tę rolę przez ponad dekadę, dojrzewając na ekranie w miarę rozwoju serialu. Ale po zakończeniu serialu Ocaleni przez dzwon z trudem wydostał się z cienia swojej postaci, podejmując się stand-upu, reality show, a nawet wrestlingu. Jednym z najbardziej komentowanych momentów w jego karierze była premiera kontrowersyjnej książki Behind the Bell, która przedstawiała ponury obraz jego pracy na planie. Niestety późniejsze lata naznaczone były problemami osobistymi i prawnymi. Na początku 2021 roku u Diamonda zdiagnozowano raka drobnokomórkowego płuc. W czwartym stadium, agresywną postać raka płuc. Zmarł kilka tygodni później. 1 lutego 2021 roku w wieku 44 lata. Pomimo wzlotów i upadków, na zawsze zapisał się w popkulturze dzięki niezapomnianej roli Screecha, postaci, która po dekadach wciąż wywołuje uśmiech na twarzach fanów. Jack Angelus jako Pan Tuttle. Jack Angelus urodził się 7 kwietnia 1950 roku i miał 38 lat, kiedy po raz pierwszy pojawił się jako Pan Tuttle w filmie Ocaleni dzwonkiem. Pan Tuttle, sympatyczny, choć drażliwy nauczyciel o ekscentrycznej energii i nieco drażliwym usposobieniu, często kłóci się z dyrektorem Beldingiem, z entuzjazmem udzielając uczniom lekcji takich jak prawo jazdy i chór. Choć jego rola w serialu była krótka, Angelus wniósł do postaci niezapomniany urok. Poza liceum Bayside High zbudował różnorodną karierę, występując w serialach takich jak Bóle wzrostu i filmach takich jak Sny o śmierci 1991. Co ciekawe, aktorstwo było tylko jednym z aspektów jego życia. Był również prawnikiem, profesorem prawa i utalentowanym mówcą. Jego bystry intelekt i pasja do prawa skłoniły go do spierania się z wybitnymi sędziami, zanim przeniósł się do Kalifornii, aby pogodzić karierę prawniczą z aktorstwem. Niestety Angelus zmarł 2 maja 2009 roku po krótkim pobycie w szpitalu, a przyczyna zgonu nadal nie jest znana. Mimo że jego nazwisko nie jest powszechnie znane, jego wkład zarówno na ekranie, jak i na boisku pozostawił trwałe wrażenie, dowodząc, że jego talent wykracza poza ramy Bayside. Pamela Kosh jako panna Simpson. Pamela Kosh urodziła się 1 października 1928 roku i miała 61 lat, kiedy po raz pierwszy zagrała ekscentryczną pannę Simpson w filmie Ocaleni dzwonkiem. Pani Simpson, rozkojarzona nauczycielka języka angielskiego z poważnym niedosłuchem, często w zabawny sposób przekręca słowa swoich uczniów, zamieniając proste momenty z lekcji w błyskotliwe sceny komediowe. Kosh, doświadczona aktorka, ma za sobą imponującą karierę trwającą ponad 4 dekady, wcielając się w rolę wszystkich od celebrytów po królowe. Po emigracji do Stanów Zjednoczonych w 1960 roku uzyskała obywatelstwo amerykańskie i łączyła pracę w teatrze z modelingiem, zanim całkowicie poświęciła się telewizji. Jedną z jej najbardziej znaczących ról była rola Lavinii Peach w serialu Dni naszego życia, gdzie wystąpiła w prawie 50 odcinkach, udowadniając swój talent do tworzenia zapadających w pamięć powracających postaci. Jej wszechstronność zaowocowała również rolami w serialach Star Trek, Doktor Następnego Pokolenia, Queen, Medycyna i Król Królowych. Niestety Kosh zmarła 4 maja 2022 roku w wieku 93 lata po tym, jak wiadomość o jej śmierci została początkowo przyćmiona przez fałszywe doniesienia. Choć często grała role drugoplanowe, jej czarująca osobowość i znakomity talent komediowy pozostawiły niezatarty ślad w telewizji, czyniąc z niej uwielbianą postać w świecie aktorstwa charakterystycznego. John Sanderford jako Derek Morris. John Sanderford urodził się 6 lutego 1952 roku i miał 37 lat, gdy został obsadzony w roli Dereka Morrisa w serialu Ocaleni do dzwonka. Jako nieobecny, ale przedsiębiorczy ojciec Zaka Morrisa Derek emanuje urokiem i autorytetem, wcielając się w klasycznego pracoholika, który z trudem łączy karierę z rodziną. Sanderford miał ugruntowaną karierę w telewizji i filmie, po raz pierwszy występując w długo emitowanym serialu Ryan's Hope, zanim zapisał się w historii Hollywood. Jedną z jego najbardziej pamiętnych ról była rola w filmie Podpalaczka 1984, gdzie zagrał agenta rządowego w trzymającej w napięciu adaptacji powieści Stephena Kinga.
Jego wszechstronność została dodatkowo zademonstrowana w filmie Leprechaun 1993, który ugruntował jego pozycję w gatunku horroru. Sanderford zmarł 22 września 2023 roku w Burbank w Kalifornii, pozostawiając po sobie spuściznę różnorodnych występów. Choć nigdy nie zabiegał o rozgłos, jego umiejętność nadawania głębi postaciom drugoplanowym sprawiła, że jego obecność była zawsze odczuwalna zarówno w telewizji dziennej, w serialach dramatycznych, w godzinach największej oglądalności, jak i na dużym ekranie. Mark Blankfield jako James, urodzony 8 maja 1950 roku. Mark Blankfield miał 40 lat, gdy wniósł swoją charakterystyczną komediową energię do serialu Ocaleni dzwonkiem jako James, ekscentryczny i skandalizujący aktor, który został kelnerem. Z talentem do naśladowania i przesady James był zawsze gotowy wcielić się w każdą rolę, czy to kelnera, czy nauczyciela, na zastępstwie dodając absurdalne detale do fabuły gangu. Kariera Blankfielda rozpoczęła się w komedii i wkrótce zyskał uznanie jako wybitny aktor piątkowych wieczorów, tworząc niezapomniane, niebanalne kreacje. Jednym z jego najbardziej pamiętnych momentów filmowych był film Jekyll i Hyde Zjednoczeni 1982, w którym zademonstrował umiejętność płynnego przechodzenia między postaciami, talent, który zdefiniował znaczną część jego kariery. Wywarł również trwałe wrażenie w filmach Mela Brooksa, Robin Hood, Faceci w rajtuzach 1993 i Dracula, Martwi i kochający 1995, umacniając swój talent do parodii. Blankfield zmarł 20 marca 2024 roku w wieku 73 lata, pozostawiając po sobie zaraźliwą energię i wyjątkowe poczucie humoru. Jego występy pełne szalonej charyzmy i nieprzewidywalnego blasku sprawiły, że nigdy nie był jedynie aktorem drugoplanowym. Był kradnącym scenę w najwspanialszy możliwy sposób. Właściwie Gary Beach, a właściwie Jem Diamond. Gary Beach, urodzony 10 października 1947 roku w Aleksandrii, w stanie Virginia, miał 42 lata, gdy zagrał agenta talentów Jema Diamonda w filmie Ocaleni do dzwonka. Dzięki swojej płomiennej energii i przesadnemu entuzjazmowi, Jem wniósł na ekran humor i chaos, idealnie pasując do naturalnej zdolności Beacha do uatrakcyjnienia każdej roli komediowej. Chociaż występował w telewizji od Murder, She Wrote do Cheers, to właśnie na Broadwayu zabłysnął. Rola Lumiera w Pięknej i Bestii przyniosła mu nominację do Nagrody Tony, ale to genialna kreacja Rogera Debrisa w Producentach przyniosła mu Nagrodę Tony.
i ugruntowała jego pozycję. W rzadkim wyczynie zagrał tę samą rolę zarówno w sztuce broadwayowskiej, jak i w adaptacji filmowej z 2005 roku, co świadczy o jego niezrównanym talencie. Beach zmarł 17 lipca 2018 roku w wieku 70 lat w Palm Springs w Kalifornii, choć dokładna przyczyna śmierci nie została ujawniona. Dzięki znakomitym występom i niezaprzeczalnej charyzmie pozostawił po sobie teatralne dziedzictwo, które inspiruje do dziś. Casey Kasem. Jako Casey Kasem. Casey Kasem urodził się 27 kwietnia 1932 roku i miał 59 lat, gdy pojawił się w serialu Ocaleni dzwonkiem w 1991 roku, wnosząc do serialu swój kultowy głos i ciepłą osobowość. Podobnie jak on sam, wnosił ze sobą charakterystyczne ciepło i urok, udzielając rad i komentarzy swoim charakterystycznym, gładkim głosem. Jego kariera była już legendarna. Zaczynając w radiu, stał się głosem Ameryki w American Top 40 i oczywiście dzięki swojej ukochanej roli Kudłatego w serialu Scooby-Doo. Przełomowym momentem w jego karierze był udział w wypromowaniu amerykańskiej listy przebojów Top 40 w 1970 roku, co na zawsze odmieniło sposób, w jaki publiczność słuchała muzyki. Ale za głosem krył się człowiek o silnych zasadach. Wycofał się nawet z filmu Transformers z powodu obraźliwych przedstawień postaci arabskich. Niestety ostatnie lata życia Kasema naznaczone były bolesną walką z otępieniem z ciałami Lewiego, która doprowadziła do jego śmierci 15 czerwca 2014 roku. Jego stan stał się przyczyną rodzinnego konfliktu, o którym szeroko informowały media, jednak jego dziedzictwo pozostało niezmienne. To głos, który prowadził pokolenia i gawędziarz, który sprawiał, że każde odliczanie było osobiste. Mary Pat Gleason z pomocą Madame Uff. Mary Pat Gleason, urodzona 23 lutego 1950 roku w Lake City w stanie Minnesota, miała 39 lat, gdy zagrała Madame Uff w filmie Ocaleni dzwonkiem. Jej serdeczna, a zarazem bezpośrednia postawa wniosła do klasy niezwykły urok, dzięki czemu jej krótki epizod jako nauczycielki języka francuskiego był interesujący i niezapomniany. Kariera Gleason jednak wykraczała daleko poza liceum Bayside. Zbudowała swoją karierę aktorską jako aktorka charakterystyczna, występując w ponad 50 filmach i niezliczonych programach telewizyjnych. Od ról dramatycznych w Czarownicach z Salem i Traffic po role komediowe w opowieści o Kopciuszku i Bruce. Wszechmogący jej wszechstronność uczyniła ją rozpoznawalną.
Jednym z jej najbardziej osobistych i wpływowych projektów był Stopping Traffic, monolog o jej walce z chorobą afektywną dwubiegunową, który później stał się narzędziem dydaktycznym dla kliniki Mayo. Niestety Gleason zmarła 2 czerwca 2020 roku z powodu raka macicy. Prawdziwy talent i niezaprzeczalny wpływ sprawiły, że pozostawiła po sobie karierę pełną śmiechu, głębi i niezachwianego zaangażowania w opowiadanie historii. Mary Pat Gleason to nie tylko utalentowana aktorka, ale także znakomita scenarzystka i artystka teatralna. Studiowała na Uniwersytecie Minnesoty, zanim przeniosła się do Los Angeles, aby rozpocząć karierę artystyczną. Początki jej kariery były trudne. Gleason musiała brać udział w przesłuchaniach, pisać scenariusze i wygłaszać monologi, aby podtrzymać swoją pasję. To właśnie te trudne doświadczenia pomogły jej zdobyć bogate doświadczenie życiowe, które później stało się cennym materiałem do wielu poruszających ról. Aktorstwo Gleason charakteryzuje się umiejętnością idealnego balansu między tragedią a komedią. Potrafi rozbawić publiczność w scenie komediowej, a następnie natychmiast pozostawić ją bez słowa w poruszającej scenie. Jej bohaterki to często zwyczajne kobiety z wieloma wewnętrznymi ranami, ale jednocześnie niezwykle silne. To właśnie ta szczerość sprawiła, że zyskała uznanie ekspertów, mimo że nie zawsze gra główną rolę. Długa walka Gleason z chorobą afektywną dwubiegunową i rakiem kilkakrotnie przerywała jej życie, ale nigdy nie zrezygnowała ze swojej sztuki. Zatrzymanie ruchu. Mary Pat Gleason to nie tylko osobista historia, ale także głos milionów osób zmagających się z chorobą psychiczną. Ten projekt przeobraził ją z aktorki w inspirację. Kiedy Mary Pat Gleason zmarła w 2020 roku, wielu widzów, artystów i pacjentów z chorobami psychicznymi wyraziło kondolencje, postrzegając ją jako symbol odporności, uczciwości i uzdrawiającej mocy sztuki. Henry Pollis II jako pan Bainbridge. Urodzony 20 lutego 1945 roku w Pittsburghu w Pensylwanii. Henry Pollis II miał 47 lat, gdy zagrał pana Bainbridge'a w filmie Ocaleni dzwonkiem. Jako surowy, ale wyrafinowany nauczyciel emanował godnością, ale także dowcipem i poczuciem humoru, które sprawiły, że jego postać była niezapomniana.
Kariera Polisa obejmuje telewizję, film i teatr, co dowodzi jego wszechstronności jako aktora i aktora głosowego. Choć zagrał wiele ról na ekranie, jego najbardziej znaczącą rolą jest Strach na wróble w animowanym serialu o Batmanie, gdzie jego chłodny brytyjski akcent pozostawił niezatarte wrażenie na fanach. Jego umiejętność nadawania głębi i niuansów animowanym złoczyńcom ugruntowała jego pozycję w świecie aktorstwa głosowego. Na scenie Henry Pollis drugi to prawdziwy artysta z formalnym wykształceniem. Występował w wielu znaczących produkcjach prestiżowych teatrów, gdzie wyróżniał się w rolach psychologicznych, zwłaszcza w rolach silnych intelektualnych i złożonych czarnych charakterów. To właśnie na scenie Pollis doskonalił kontrolę głosu, ekspresyjny rytm i energię aktorską. Elementy, które później stały się znakiem rozpoznawczym jego kariery dubbingowej. W dziedzinie animacji głos Henryka Polisa II jest uważany za szczególną broń. Nie tylko użyczył głosu Strachowi na wróble w Batman serial animowany, ale pracował również nad wieloma innymi animacjami i grami wideo, gdzie specjalizował się w psychologicznie głębokich złoczyńcach. Jego zimny, drżący, a zarazem przejmujący głos pomógł wynieść wiele postaci na wyższy poziom, czyniąc je niezapomnianymi, wykraczającymi poza ramy typowego złoczyńcy. Poza pracą Pollis był miłośnikiem sztuki klasycznej muzyki i malarstwa. Często uczestniczył w zajęciach dydaktycznych, warsztatach teatralnych i lekcjach aktorstwa dla młodszego pokolenia. Dla niego aktorstwo było nie tylko zawodem, ale inspirującą misją. Kiedy Henry Pollis II zmarł w 2013 roku, wielu studentów i współpracowników złożyło mu najgłębsze kondolencje, nazywając go jednym z wielkich, cichych głosów Hollywood. Choć nie był popularną gwiazdą, jego wpływ na świat sztuki był odczuwalny jeszcze długo po tym, jak kurtyna opadła. George McDaniel jako David Spano. George McDaniel, urodzony 30 czerwca 1942 roku w St. Louis w stanie Missouri, miał 47 lat, kiedy zagrał Davida Spano w filmie Ocaleni dzwonkiem. Jego postać, surowy, ale troskliwy ojciec, jest zaciekle opiekuńczy wobec córki Jessie i sceptyczny wobec jej chłopaka Slatera. Kariera McDaniela obejmowała zarówno film, jak i telewizję. I był znany z naturalnego aktorstwa, dzięki któremu nawet krótkie role zapadały w pamięć. Jedną z jego najbardziej znaczących ról była rola w filmie Ostatni Gwiezdny Wojownik 1984, gdzie ósmy zagrał oddanego, ale przepracowanego oficera wojskowego. Ta rola ugruntowała jego zdolność do wnoszenia na ekran autorytetu i głębi. Jego kariera filmowa trwała dekady z rolami w klasykach takich jak This is Spinal Tap 1984 i thrillerach akcji takich jak Lionheart 1990.
Niestety McDaniel zmarł 24 marca 2023 roku w Venturze w Kalifornii z powodu powikłań związanych z rakiem. Jego dziedzictwo jest żywe w postaciach, które stworzył, a każda z nich jest świadectwem jego wszechstronności i cichej siły jako aktora. Oprócz kultowych ról na dużym ekranie, George McDaniel jest od dziesięcioleci znaną twarzą amerykańskiej telewizji. Wystąpił w wielu popularnych serialach takich jak Blues przy Hill Street, Drużyna A Magnum P i Dallas, Nowojorscy Gliniarze i wiele innych projektów telewizyjnych, choć rzadko gra głównych ról reżyserów zawsze powierzają mu role bohaterów o głębokiej duszy, często doświadczonych mężczyzn o poważnym wyglądzie, ale skrywanej dobroci. Jego styl gry nie jest efekciarski, nie jest przesadny, lecz powściągliwy, precyzyjny i szczery. Potrafi sprawić, że widzowie wierzą w każde spojrzenie, każdy drobny gest, nawet jeśli pojawia się tylko na kilka minut. To właśnie czyni McDaniela aktorem z charakterem, takim, który dodaje duszy filmowi nawet gdy nie stoi w centrum uwagi. W rzeczywistości George McDaniel był samotnikiem unikającym hollywoodzkich skandali. Większość czasu spędzał z rodziną i aktorstwem, traktując swoją karierę jako podróż pełną wytrwałości, a nie pogoń za sławą. Przyjaciele i koledzy wspominają go jako spokojnego, profesjonalnego człowieka. Zawsze gotowego pomagać młodym aktorom na planie. Jego śmierć w 2023 roku nie wywołała poruszenia w mediach, ale pozostawiła cichą pustkę w sercach prawdziwych fanów kina. Tych, którzy doceniają wartość wytrwałości i cichego poświęcenia.